E, witam wszystkich. Uwaga na oszustów z południa Polski. E, pod przykrywką sklepu internetowego, e, który Wam oferują, e, de facto tylko i wyłącznie do zbierania zamówień, e, to oni będą spijać śmietankę. A Wam zostaną tylko opłaty do zrobienia za marketing. Za sklep internetowy musicie zapłacić, za promowanie go też musicie zapłacić. E, opłaty są dla Was, a śmietanka dla nich. E, przez ADERLO, ECAT, Menadżer i tak dalej. E, zobaczcie, tam na ADERLO ceny są czasami kilkanaście razy droższe niż te same na Allegro. Organy ścigania już się nimi interesują. E, oni myślą z Ciupkiem cwaniakiem, że za pomocą oszukańczych reklam i filmików na YouTubie, e, podszywając się pod biznesmenów od siedmiu boleści, e, zrobią wciula z pół Polski. A dochodzą do tego jeszcze e, fałszywe tokeny, na, e, które wysyłał, które robił wcześniej i dalej robi, widzę, e, złodziej Ciupek, e, takie jak e, Guarium Coin, teraz Cashback ADERLO Coin, e, te chore pomysły jego Ciupek Coin, e, Teden Greg Coin, Geka Coin, to takie wszystko wydmuszki, nic nie warte. Nic nie warte tokeny, które Ciupek na Kangę giełdę pchać yy, próbuje, yy, która już jest i tak odstrzelona przez prokuraturę warszawską i K N F za przekręty i, i oszustwa, więc yy, są na liście ostrzeżeń. E, te wszystkie ciupkowe biznesiki porejestrowane w Polsce, w prywatnych chałupkach, tak samo i w Anglii, uwaga, firmy, które on podaje, są powykreślane z rejestru w Anglii. E, offshore'owe biznesiki e, w firmach e, takich, co udzielają ci tylko skrzynki na listy, nie? Tam rzeczywiście nic nie ma. On będzie na giełdę leciał z tym wszystkim e, na Wall Street i e, na Nasdaq, nie? Ale skończy e, zasysając gówno z hasioka w ciupie, więc e, uwaga, uwaga na niego.
Więc tak, to wszystko można sprawdzić, zresztą te rejestry są ogólnodostępne, więc nie mówię tutaj o jakiś nie wiadomo czym, tylko to wszystko jest do sprawdzenia. <clears throat> A takie na przykład sprawdzanie, jak dawno jest na rynku, to nic nie da, bo oszust sam o sobie pisze opinię, jego reklamowanie się w mediach też nic nie znaczy, bo to jest na tej samej zasadzie, co kiedyś Amber Gold, reklama w telewizji. Każdy może kupić reklamowanie gówna. Wystarczy zapłacić. Uwrażliwiam wszystkich na ten smród oszusta, który od niego bije i tego jego całego towarzystwa wzajemnego uwielbiania się. I powtarzam Wam po raz kolejny. Prędzej piekło zamarznie, niż Ciupek złodziej da wam zarobić jakiś grosz.